Zapraszam Cię do cudownej medytacji skanowania ciała, która pomoże Ci połączyć się z Twoim ciałem oraz pomoże Ci uwolnić się od stresu. Medytację tę zacznij od przyjęcia wygodnej pozycji. Możesz usiąść na krześle lub na podłodze, ale możesz też się wygodnie położyć. Jeśli siedzisz, zadbaj o to, aby Twoje plecy były wyprostowane podczas całej praktyki, a jeśli leżysz, postaraj się, aby Twoja głowa i całe ciało, aż po palce u stóp, były w jednej linii. Możesz powoli zamknąć oczy albo pozostawić je delikatnie otwarte. Pozwól, aby Twoje ciało się zrelaksowało, żeby Twoje ramiona łagodnie opadały, a ręce znalazły oparcie na kolanach, jeśli siedzisz, albo swobodnie spoczywały na podłodze czy kanapie, jeśli leżysz. Weź kilka głębszych, spokojnych oddechów. Delikatny, powolny wdech przez nos i długi, powolny wydech przez usta. Teraz wróć do normalnego tempa oddychania. Skup swoją uwagę na tym, jaki jest Twój oddech w tej chwili. Zauważ każdy wdech oraz wydech, a także przerwy pomiędzy. Teraz przesuń swoją uwagę na czubek Twojej głowy. Zauważ wszystkie wrażenia lub może brak jakichkolwiek wrażeń.
Przesuń powoli swoją uwagę do tyłu Twojej głowy, do jej boków, do czoła oraz do twarzy. Zauważ, jak teraz czuje się Twoja twarz. Czy są w niej jakiekolwiek napięcia? Jeśli tak, spróbuj je świadomie rozluźnić. Przesuń powoli swoją uwagę w kierunku szyi, Twojego gardła oraz ramion. Zauważ, jak czuje się każda z tych części ciała. Zauważ wszystkie wrażenia, jakie się pojawiają, wszystkie emocje, odczucia, kiedy akurat przesuwasz swoją uwagę w kierunku danej części ciała. Przesuń powoli swoją uwagę w kierunku Twoich rąk, najpierw ich górnej części, później dolnej do przedramion. Zauważ swoje ręce, dłonie oraz palce. Poczuj wszystkie wrażenia, jakie pojawiają się teraz w Twoich dłoniach i palcach. Zauważ, czy są one zrelaksowane, tudzież może spięte. Jeśli czujesz jakiekolwiek napięcie lub dyskomfort, spróbuj świadomie, delikatnie rozluźnić Twoje ręce i dłonie, aż po same palce. Poczuj także, jaka jest temperatura powietrza wokół tych części ciała. Czy czujesz ciepło, czy zimno? Jak to po prostu jest?
A teraz przesuń Twoją uwagę w kierunku pleców. Skup się najpierw na górnej części, następnie powoli przesuń w dół do środka pleców, a teraz ku ich dolnej części. Poczuj, jak mają się Twoje plecy. Czy są zrelaksowane, czy może czujesz jakieś napięcie? Zauważ te miejsca, które wysyłają Ci różnego rodzaju sygnały i pomyśl, czy może ta część ciała komunikuje Ci, że potrzebuje nieco więcej uwagi i troski. A teraz przesuń Twoją uwagę w kierunku klatki piersiowej i brzucha. Zauważ, jak Twoje ciało porusza się przy każdym oddechu. Zauważ, jak klatka piersiowa się otwiera, brzuch powiększa się przy wdechu, a przy wydechu klatka piersiowa opada, a brzuch zmniejsza się oraz całe ciało się relaksuje. Przesuń teraz swoją uwagę jeszcze niżej. Zauważ Twoje pośladki, górną część nóg, Twoje uda. Może czujesz jakieś wrażenia związane z tym, że siedzisz na jakiejś powierzchni lub leżysz. Spróbuj zauważyć te punkty styczności między Twoim ciałem, Twoimi pośladkami, udami, a krzesłem, na którym siedzisz, lub podłogą, a być może kanapą. Przesuń powoli uwagę w kierunku kolan, w kierunku łydek i jeszcze niżej do stóp i do palców.
Zauważ, jak teraz czują się Twoje stopy. Czy czujesz ciepło, a może chłód? Czy czujesz skarpetki, które masz ubrane, albo buty? A jeśli jesteś boso, to czy czujesz podłogę lub inną powierzchnię pod nimi? A teraz spróbuj objąć Twoją uwagą całe ciało, wszystkie jego części, podążając od końca palców u stóp aż po czubek głowy. Zauważ całe Twoje ciało jako jeden kompletny organizm. Skieruj swoją uwagę w kierunku tego, jak to jest siedzieć lub leżeć właśnie tutaj i właśnie teraz. Teraz weź kilka głębszych, spokojnych oddechów. Wdech przez nos, długi, głęboki, odżywczy, napełniający Twoje ciało powietrzem. I wydech przez usta, spokojnie, bez żadnego wysiłku, przynoszący zmniejszenie napięcia w Twoim ciele i relaks. A teraz przywołaj swoją uwagę z powrotem do wszystkiego, co teraz Cię otacza. Zauważ wszystkie dźwięki w pomieszczeniu, w którym teraz jesteś, dźwięki dochodzące z zewnątrz. Zauważ temperaturę powietrza wokół Ciebie. Być może możesz poczuć drobne ruchy powietrza na Twoim ciele. Poczuj jego zapach.
Możesz także powoli otworzyć oczy, delikatnie poruszyć Twoim ciałem, lekko się rozciągnąć, po prostu żeby zobaczyć, jak to jest. A teraz, jeśli czujesz już gotowość, możesz zakończyć tą medytację, ale możesz też pozostać jeszcze kilka chwil w pozycji, w której jesteś, ciesząc się połączeniem z Twoim ciałem i po prostu będąc tu i teraz.